Ok, witam Was w drugim dniu tygodnia z telefonem Elm. Dzisiaj przyjrzymy się nieco wnętrzu oprogramowania w telefonie, co zostało zmienione i wizualnie, i wewnątrz softa. Jeszcze może na początek krótki przegląd samego wyglądu telefonu, bo we wczorajszym wideo mogliście nie dopatrzeć się tego, co chcieliście zobaczyć. Tutaj wyraźnie widoczny łuk, jak widzicie na obudowie z tyłu. Tak wygląda on z drugiej strony. Jak mówiłem, u dołu nic nie ma. Również u góry. Z lewej strony mamy tylko fastport, a tak wygląda od przodu. Klawiatura. Tutaj głośnik rozmów. Jak przystało na platformę O2, mamy do dyspozycji trzy przyciski, trzy możliwości na głównym ekranie, menu, kontakty i wyszukiwanie w pamięci telefonu w internecie. No i na początku należy oczywiście wspomnieć, że o dziwo po aktualizacji tego telefonu nie zyskałem ani języka polskiego, ani tych aplikacji, które są dostępne tutaj. Widoczne są one na pudełku. Facebook, MySpace, Twitter i kilka innych. To nie jest dostępne nawet po aktualizacji, nie ma języka polskiego. Tak wyglądają nowe ikonki. Play Now, internet, rozrywka, aparat, wiadomości, multimedia, usługi lokalizacyjne, książka kontaktów, kalendarz, połączenia, organizator i ustawienia. Naturalnie mamy możliwość zmiany wyglądu motywu i menu. Możemy zrobić rotacyjne. Możemy wybrać pojedyncze ikony, które będą wyświetlane na całym ekranie. I oczywiście preferuję zwykłą tabelkę. Przeglądarka internetu standardowa, taka jak w poprzednich modelach, na przykład w telefonie Yari. W rozrywce mamy standardowe usługi od operatora, w tym wypadku Plus Mega, radio, usługę Track ID, Play Now, gry, nagrywanie dźwięku, czyli dyktafon i wideo, tak zwane Demo Tour. Może zajrzyjmy do gier. Jak widzicie, jest tylko dostępna jedna, Quadra Pop.
Następnie mamy aparat, któremu przyjrzymy się w następnych dniach. Wiadomości, to również będzie za kilka dni zaprezentowane. Multimedialność i wiadomości w telefonie. Usługi lokalizacyjne, czyli GPS, mapy Google, aplikacja Tracker, ustawienia, mamy możliwości nawet zapamiętania naszej pozycji, dodania jej jako ulubionej. Następnie książka kontaktów, podobnie jak w telefonach na przykład Yari, już pojawi się zdjęcie po prawej stronie kontaktu. Następny jest kalendarz standardowy. Wszystko o rozmowach, akurat mam pustą listę połączeń. Organizator i oczywiście alarmy, aplikacje, menedżer plików, transfer plików, zadania, notatki, aplikacja Media Home, której przyjrzymy się troszeczkę później, wideo rozmowy. Co jeszcze mamy? Synchronizację, minutnik, stoper, latarka, która ma podobne opcje jak w poprzednich modelach, możemy uruchomić bez problemu. I kalkulator. Tyle w organizatorze. Co ciekawe, w ustawieniach nie mamy już tak zwanych zakładek. To się troszeczkę zmieniło. Mamy listę działów, ustawienia ogólne, ustawienia dźwięków i alarmów, ustawienia wyświetlacza, ustawienia połączeń, łączność, czyli Wi-Fi, Bluetooth, USB i inne. Internetowości również się przyjrzyjmy troszeczkę później. Tak wygląda ogólnie telefon Sony Ericsson Elm wewnątrz. Poszczególnym opcjom przyjrzymy się w kolejnych dniach. Dzięki za oglądanie, zapraszam na forum fanklubSE i zapraszam do oglądania kolejnych wideo.